Czy naprawdę wierzysz, że śmierć to koniec, że ci, którzy odeszli, po prostu zniknęli? A co jeśli istniałyby tak głębokie i odkrywcze dowody, które mogłyby zmienić wszystko, co myślisz o życiu po śmierci? Obejrzyj ten film do końca, ponieważ zgłębimy perspektywę, której nigdy sobie nie wyobrażałeś. Z miejsca, w którym teraz oglądasz ten film, co byś pomyślał, gdybyś wiedział, że drogie osoby, które odeszły, wciąż są obecne? Może nawet bardzo blisko ciebie, w wymiarze, którego nie możesz zobaczyć, ale który jest bliżej niż myślisz. Badacze zajmujący się tym tematem są często kwestionowani, ale WernerSchieler poświęcił swoje życie na badanie istnienia świata duchowego i istnieją niezaprzeczalne dowody na to, że świadomość przeżywa. Ten film jest pełen odkryć, które mogą zmienić twoje postrzeganie życia i śmierci. Jak wytłumaczyłbyś doświadczenia, których nauka nie jest w stanie zrozumieć? Sygnały, które tysiące osób otrzymują od zmarłych krewnych. Co według ciebie kryje się za tą wielką tajemnicą? W tym filmie zgłębimy sekrety, które były dyskutowane przez lata. Relacje tak fascynujące, że sprawią, że zakwestionujesz swoją perspektywę. Przygotuj się, by odkryć, co naprawdę dzieje się po tym, jak opuścimy świat doczesny. Czy jesteś gotów na inną wizję tego, co oznacza żyć i umierać? Czy jesteś przygotowany, by otworzyć swój umysł i zbadać to, co zawsze ci mówiono o końcu życia? Zostań ze mną do końca i nie przegap ani jednego słowa, ponieważ to, co tutaj odkryjesz, może przynieść nowy komfort. Werner był zdeterminowanym naukowcem i badaczem, którego życie i praca przełamały bariery między tradycyjną nauką a tajemnicami świata duchowego. Wykształcony w zakresie nauk przyrodniczych i psychologii, Schieler początkowo zajmował się karierą skoncentrowaną na nauce konwencjonalnej, skupiając się na badaniu ludzkiego umysłu i świadomości. Jego praca była zgodna ze standardowymi badaniami naukowymi, dopóki nie natknął się na pytania, na które tradycyjna nauka nie mogła odpowiedzieć. Co dzieje się ze świadomością po śmierci? To głębokie, osobiste doświadczenie skłoniło go do eksploracji świata duchowego. Strata bliskiej osoby wzbudziła w Schielerze gorące pragnienie zrozumienia, co dzieje się po ostatnim oddechu. Zaczął interesować się zjawiskami paranormalnymi i doświadczeniami z pogranicza śmierci, zanurzając się w badania dokumentujące te tajemnicze wydarzenia.
To przebudzenie skłoniło go do zbadania relacji osób, które twierdziły, że mają kontakt z duchami zmarłych krewnych oraz do studiowania przypadków, w których mediumizm i komunikacja z zaświatami wydawały się niepodważalne. Postanowił przeprowadzić skrupulatne i naukowe badania, stosując rygorystyczne metody zbierania danych na temat tych zjawisk i szczegółowo dokumentując każdy przypadek. Jego odkrycia ujawniły zestaw dowodów, które podważyły materializm naukowy, prowadząc go do wiary w istnienie życia poza planem ziemskim. Schieler stał się pionierem w obronie tezy, że świadomość przeżywa śmierć fizyczną, gromadząc imponującą ilość danych, studiów przypadków i analiz, które rzucały wyzwanie sceptykom. Ta podróż przekształciła go w centralną postać w badaniach duchowych i ustawiła go jako symbol naukowej odwagi. Schieler wierzył mocno, że nauka i duchowość mogą współistnieć, a zrozumienie natury świadomości było następnym wielkim osiągnięciem ludzkości. WernerSchieler ujawnił imponujący zbiór dowodów, które sugerowały, że świadomość nie kończy się wraz ze śmiercią fizyczną. Poprzez rygorystyczne badania i naukowe podejście śledcze badał zjawiska paranormalne, doświadczenia z pogranicza śmierci, mediumizm i udokumentowane kontakty z duchami. Doświadczenia z pogranicza śmierci, N D E. Schieler intensywnie koncentrował się na N D E, badając relacje osób, które przeszły śmierć kliniczną i po powrocie opisywały bogate w szczegóły doświadczenia. Poczucie spokoju i lekkości, przejście przez tunel światła, a nawet spotkania ze zmarłymi krewnymi. Te relacje były niezwykle spójne i niezależne od kultury czy religii ludzi, sugerując ciągłość świadomości poza ciałem fizycznym. W niektórych swoich badaniach Schieler skupił się na przypadkach, w których pacjenci byli w stanie opisać konkretne szczegóły otoczenia, będąc nieprzytomnymi, co wydawało się niemożliwe według powszechnego rozumienia naukowego. Dla niego te relacje były dowodem na to, że świadomość może istnieć niezależnie od mózgu. Dokumentacja zjawisk paranormalnych. Schieler badał również zjawiska paranormalne, takie jak manifestacje przedmiotów poruszających się bez wyraźnego wyjaśnienia, a nawet wizje eterycznych postaci w miejscach związanych ze zmarłymi. W kilku z tych przypadków stosował naukowe metody obserwacji i rejestracji, tworząc dokumentację, którą uważał za znaczącą. W jednym z dochodzeń przeanalizował zjawiska pojawiania się, w których świadkowie relacjonowali szczegółowe wizje zmarłych bliskich w doświadczeniu dzielonym przez wielu jednocześnie.
Schieler widział w tym silny dowód na to, że takie pojawienia nie były prostymi halucynacjami, ale formą bezpośredniej komunikacji ze świadomością, która przekracza śmierć. Badania mediumizmu i komunikacji duchowej. Mediumizm był kolejnym centralnym tematem w badaniach Schielera. Prowadził dochodzenia z renomowanymi mediami, które podczas kontrolowanych sesji wydawały się odbierać konkretne wiadomości od duchów. W wielu przypadkach media ujawniały informacje, których nie mogłyby wiedzieć w konwencjonalny sposób, co dla Schielera stanowiło możliwą sugestię komunikacji ze świadomością, która przeżywa po śmierci. Godne uwagi badanie przeprowadzono z medium, któremu udało się przekazać wiadomości od ducha z bardzo szczegółowymi danymi osobowymi, informacjami, które mogliby potwierdzić tylko bliscy krewni zmarłego. Naukowiec zweryfikował autentyczność danych i stwierdził, że były to bardzo silne dowody na przetrwanie świadomości. Badania nad świadomością. Poza ciałem Schieler zagłębił się również w fenomen projekcji astralnej, gdzie niektórzy ludzie twierdzą, że mogą opuścić ciało i podróżować do różnych miejsc, opisując wydarzenia i miejsca, w których fizycznie nie byli obecni. Udokumentował przypadki, w których te podróże zostały potwierdzone przez świadków, ujawniając dokładne szczegóły miejsc, w których osoby te nigdy fizycznie nie były. W swoich konkluzjach Schieler argumentował, że te relacje, w połączeniu z precyzją, z jaką przekazywane były niektóre informacje, wskazywały na świadomość, która nie była ograniczona przez ciało fizyczne i która mogła zatem przetrwać śmierć. Wnioski Wernera Schielera. Opierając się na tych dowodach, Schieler podważył materialistyczną wizję śmierci jako absolutnego końca istnienia. Uważał, że nauka musi poszerzyć swój zakres, aby zaakceptować, że świadomość jest czymś niezależnym od ciała i prawdopodobnie wiecznym. Schieler jasno stwierdził, że chociaż nadal istnieje wiele pytań bez odpowiedzi, odkrycia dostarczyły znacznych dowodów na to, że świadomość przeżywa, sugerując, że śmierć może nie być punktem końcowym, ale tylko przejściem do nowej formy istnienia. Te badania i studia uczyniły Wernera Schielera pionierem i jednym z najbardziej szanowanych głosów w badaniach nad przetrwaniem świadomości. Werner Schieler zebrał i udokumentował fascynujące i wzruszające relacje osób, które twierdziły, że doświadczyły spotkań ze zmarłymi bliskimi. Te relacje ze spotkań ze światem duchowym niosą emocjonalną głębię, która głęboko rezonuje z tymi, którzy stracili kogoś wyjątkowego. Ich historie ilustrują bezpośrednie i emocjonalne doświadczenia, które wykraczają poza racjonalne wyjaśnienia, oferując żyjącym pocieszające spojrzenie na to, że śmierć może być tylko nowym etapem istnienia. Spotkanie matki ze zmarłym synem. W jednym z udokumentowanych przez Schielera przypadków matka po tragicznej utracie syna w wypadku zaczęła w niewytłumaczalny sposób odczuwać jego obecność. Pewnego dnia, płacząc w swoim pokoju, wyraźnie zobaczyła postać syna obok siebie, z tym samym czułym wyrazem twarzy, jaki miał za życia. Opowiedziała, że w tamtej chwili uśmiechnął się do niej i przekazał jej poczucie spokoju i ulgi, jakby mówił, że wszystko jest w porządku i że nie powinna się martwić. To spotkanie nie tylko pomogło matce poradzić sobie ze stratą, ale posłużyło również jako potężne doświadczenie uzdrowienia emocjonalnego. Schieler widział w tej relacji przekonujący dowód na to, że świadomość syna w jakiś sposób wciąż istniała i pragnęła ją pocieszyć. Sygnały od zmarłych krewnych Schieler zarejestrował również niezliczone relacje o sygnałach, które żyjący członkowie rodziny wierzyli, że otrzymali od zmarłych bliskich. Jeden z najbardziej wzruszających przypadków dotyczył kobiety, która nagle straciła męża. Kilka dni po stracie zaczęła znajdować białe pióra w nieprawdopodobnych miejscach w swoim domu. Dla niej te pióra symbolizowały wiadomość, że mąż jest blisko, oferując jej komfort i pewność, że nie jest on naprawdę nieobecny. Te sygnały, które obejmowały również zapach perfum, muzykę grającą w nieoczekiwanych momentach lub przedmioty poruszające się same, były dla Schielera wskazówką, że istnieje subtelna komunikacja między żywymi a światem duchowym i że te wiadomości służą pocieszeniu i wzmocnieniu tych, którzy zostali. Historia młodego człowieka, który komunikował się po śmierci. Jedną z najbardziej intrygujących relacji była historia nastolatki, która po śmierci brata zaczęła mieć żywe i realistyczne sny, w których pojawiał się i opowiadał szczegóły o swoim nowym istnieniu. Podczas tych nocnych wizyt brat wydawał się pełen spokoju i dzielił się radami i wskazówkami, które były kluczowe dla dziewczyny w przezwyciężeniu żałoby. Te sny były tak intensywne i szczegółowe, że dziewczyna była przekonana, że naprawdę spotyka się z bratem, co Schieler uznał za jeden z najsilniejszych dowodów na ciągłość świadomości. Doświadczenie ojca, który stracił córkę. Ojciec, zdruzgotany stratą swojej małej córki, opowiedział Schielerowi wzruszające wydarzenie. Stwierdził, że pewnej nocy, będąc w swoim pokoju, poczuł lekki powiew, mimo zamkniętych okien, i usłyszał cichy śmiech, który rozpoznał jako śmiech córki. Zaraz po tym wydarzeniu ojciec zaczął regularnie śnić o dziewczynce, a te sny zawsze sprawiały, że czuł spokój, którego nie potrafił opisać. Dla niego były to prawdziwe i transformujące spotkania. Schieler wierzył, że ta manifestacja to coś więcej niż zbieg okoliczności, interpretując ją jako sposób, w jaki córka komunikuje się i uspokaja ojca. Historię komunikacji podczas sesji mediumicznych Schieler udokumentował również przypadki sesji mediumicznych, podczas których media, nie znając wcześniejszych szczegółów na temat zmarłych, opisywały cechy i ujawniały bardzo konkretne informacje, które mogli potwierdzić tylko krewni. Podczas jednej z takich sesji starsza pani, która właśnie straciła męża, usłyszała od medium frazę, którą jej zmarły mąż zawsze do niej mówił: „Zawsze będę tu, trzymając cię za rękę”. Ten intymny szczegół, nieznany medium, przekonał ją, że naprawdę ma kontakt z mężem. Te sesje, zdaniem Schielera, są silnymi dowodami na to, że mediumizm jest realnym środkiem komunikacji z tymi, którzy odeszli, potwierdzając ideę, że świadomość przeżywa poza śmiercią. Te historie poruszyły ludzi w głęboki sposób, nie tylko dlatego, że dają nadzieję na życie po śmierci, ale także dlatego, że pomogły wielu znaleźć spokój w cierpieniu. Schieler poświęcił się dokumentowaniu i badaniu tych relacji z niezwykłą pasją, ponieważ wierzył, że każda historia była kolejnym dowodem na to, że miłość i więź z naszymi bliskimi przekraczają barierę śmierci. Odkrycia Wernera Schielera na temat przetrwania świadomości po śmierci nie tylko otwierają nowe horyzonty dla zrozumienia naukowego i duchowego, ale także mają głębokie implikacje dla życia codziennego. Zrozumienie, że śmierć może być tylko przejściem, a nie ostatecznym końcem, ma moc przekształcenia sposobu, w jaki postrzegamy życie, śmierć i nasze relacje. Przekształcanie wizji życia i śmierci. Jeśli śmierć nie jest końcem, zachęca nas to do bardziej intensywnego i znaczącego doceniania każdej chwili naszego życia. Idea, że świadomość może przetrwać, pomaga nam mniej skupiać się na dobrach materialnych, a bardziej na pielęgnowanych doświadczeniach, nawiązywanych więziach i pozytywnym wpływie, jaki wywieramy na ludzi wokół nas. Ta perspektywa zmniejsza również strach przed śmiercią, zastępując go spokojną ciekawością, a w wielu przypadkach poczuciem pokoju. Dla tych, którzy boją się nieznanego, wiedza, że świadomość może trwać w jakiejś formie, Oferuje pocieszenie i akceptację, które mogą złagodzić lęk. Inne podejście do żałoby. Badania Schielera rzucają nowe światło na żałobę, przekształcając stratę bliskiej osoby w tymczasowe pożegnanie, a nie ostateczne rozstanie. Wiele osób, które doświadczyły sygnałów lub spotkań ze zmarłymi bliskimi, relacjonuje, że te momenty były kluczowe do zaakceptowania straty i pójścia naprzód. Wiedza, że nasi bliscy mogą być wciąż obecni w jakiejś formie, pozwala nam na utrzymanie z nimi symbolicznego związku, szanując i honorując ich pamięć. Można to robić poprzez proste rytuały, takie jak zapalenie świecy, chwila ciszy lub ponowne odwiedzenie specjalnych miejsc, które z nimi dzieliliśmy. Te praktyki stają się źródłem pocieszenia, przypominając nam, że więź nie rozpada się, a jedynie się przekształca. Zmiana codziennych priorytetów. Kiedy zgłębiamy ideę, że świadomość trwa poza życiem fizycznym, nasze podejście do tego, co naprawdę się liczy, dramatycznie się zmienia. Zamiast skupiać się na tym, co możemy zdobyć lub zgromadzić, zaczynamy cenić to, co dobrego możemy zostawić dla innych. Szczęśliwe wspomnienia, akty współczucia i życzliwości oraz słowa zachęty, które dajemy tym, których kochamy. Ta świadomość skłania nas do refleksji nad wpływem naszych działań. Jeśli to, co zabieramy ze sobą, wykracza poza to, co posiadamy, podkreśla to wartość rozwoju osobistego, pielęgnowanych przez nas cnót i dzielonej mądrości. Komfort w podróży i pogłębianie duchowości odkrycia Schielera zachęcają do pogłębienia poszukiwań duchowych, prowadząc nas do kwestionowania i eksplorowania idei, że życie jest ciągłą podróżą, a śmierć jest tylko nową fazą. Dla wielu wzmacnia to wiarę w coś większego, czy to Boga, wszechświat, czy samą świadomość. To zrozumienie inspiruje ludzi do szukania praktyk, które pomogą im żyć pełniej i bardziej w kontakcie z obecną chwilą. Medytacja, samopoznanie i inne czynności poszerzające świadomość mogą stać się ważnym filarem dla tych, którzy chcą być w zgodzie z ciągłością istnienia. Wartość relacji i trwałej miłości. Internalizując ideę, że miłość i relacje przeżywają śmierć, głębiej odczuwamy znaczenie naszych związków. Uczucia, które pielęgnujemy dla naszych bliskich, nie tylko kształtują to, kim jesteśmy dzisiaj, ale pozostają niezmienną siłą nawet po odejściu. Może to pomóc nam docenić małe chwile, rozmowę, uścisk, słowo pocieszenia, a jednocześnie stawia przed nami wyzwanie, by porzucić banalne konflikty i budować zdrowe i pełne miłości relacje. W końcu, jeśli te więzi są wieczne, musimy dbać o nie w najlepszy możliwy sposób, dopóki tu jesteśmy. Te odkrycia proponują bardziej świadome podejście do życia, pełne wdzięczności i celu. Zainspirowani tą wizją, możemy dostrzec, że nasze działania, nasz sposób kochania, a nawet nasza żałoba są częścią podróży, która być może nigdy się nie kończy. WernerSchieler oferuje nam nadzieję, że więzi nie giną, ale trwają, nie tylko w naszych sercach, ale w wymiarze wciąż poza materialnym zrozumieniem. Wnioski Wernera Schielera na temat przetrwania świadomości po śmierci rezonują z różnymi tradycjami i filozofiami duchowymi, co otwiera drzwi do głębokiego dialogu między nauką a duchowością. Te połączenia z odwiecznymi tradycjami, takimi jak buddyzm i spirytyzm, nie tylko wzbogacają treść, ale także tworzą most, który poszerza zasięg i zainteresowanie tych, którzy szukają odpowiedzi na to, co dzieje się po końcu życia fizycznego. Buddyzm i ciągłość świadomości. W buddyzmie uważa się, że świadomość jest ciągłą siłą, która przeżywa śmierć fizyczną, przechodząc przez cykle odrodzenia, aż do osiągnięcia stanu oświecenia. Podobnie jak Schieler sugeruje w swoich badaniach, buddyzm postrzega śmierć nie jako koniec, ale jako przejście, w którym istota jednostki trwa w innym planie. Szczególnie istotna jest koncepcja bardo w buddyzmie tybetańskim, okresu przejściowego między śmiercią a odrodzeniem. Uważa się, że podczas bardo świadomość przechodzi przez intensywne doświadczenia i może nawet łączyć się z wciąż żyjącymi bliskimi. Związek między tymi tradycjami a odkryciami Schielera wzmacnia ideę, że istnieje ciągłość, która wykracza poza ciało, inspirując publiczność do refleksji nad głębią cyklu życia. Spirytyzm i komunikacja ze światem duchowym badania Schielera, zwłaszcza nad mediumizmem i możliwością komunikacji z zaświatami, w imponujący sposób pokrywają się z zasadami spirytyzmu. Dla spirytystów dusza ewoluuje po śmierci i może komunikować się z żywymi, oferując wskazówki i pocieszenie, zwłaszcza aby pomóc tym, którzy wciąż żyją, zaakceptować przejście. Allan Kardec, założyciel spirytyzmu, badał tę ideę w swoich pracach, przedstawiając relacje i dowody, które, podobnie jak badania Schielera, sugerują, że świat duchowy nie jest oddzielony od naszego planu, ale w bezpośrednim kontakcie, służąc jako rozszerzenie istnienia. To połączenie jest szczególnie ważne dla tych, którzy szukają dowodów na to, że miłość i więzi z utraconymi bliskimi trwają poza śmiercią.
oraz dla tych, którzy wierzą, że wiedza duchowa jest istotnym przewodnikiem w życiu doczesnym. Hinduizm i koło samsary. W hinduizmie wiara w reinkarnację i cykl narodzin i odrodzenia, znany jako samsara, wzmacnia ideę ciągłości świadomości. Zgodnie z tą tradycją, po śmierci dusza powraca na plan ziemski, aby przeżywać nowe doświadczenia i ewoluować, aż osiągnie stan doskonałości i wyzwolenia, mokszy. Doświadczenia z pogranicza śmierci i inne zjawiska paranormalne badane przez Schielera oferują nowoczesną perspektywę na tę ciągłość, odzwierciedlając hinduistyczne zrozumienie, że życie jest cyklem w ciągłym ruchu i że każda osoba ma większy cel, który ujawnia się w różnych żywotach. Zachęca to do refleksji nad naszą rolą w ciągle zmieniającym się wszechświecie, gdzie każdy czyn i wybór może kształtować naszą ścieżkę w innych egzystencjach. Chrześcijaństwo i życie wieczne. W chrześcijaństwie życie wieczne jest centralnym filarem. Wielu chrześcijan wierzy, że dusza przeżywa ciało i że po śmierci nastąpi ciągłość w obecności Boga. Schieler oferuje badawcze podejście do tej wizji, pokazując, że nauka może dostarczyć dowodów na to, że świadomość może przetrwać w jakiejś formie po życiu doczesnym. Możliwość komunikacji z tymi, którzy odeszli, i sygnały otrzymywane przez krewnych zmarłych, które Schieler dokumentuje, odzwierciedlają pewne doświadczenia świętych i mistyków chrześcijańskich, którzy relacjonowali wizje i kontakty ze światem duchowym. Dla publiczności chrześcijańskiej ta jednocząca wizja nauki i duchowości przynosi komfort i inspiruje większą pewność, że wiara w życie wieczne może być zakotwiczona w czymś solidnym. Filozofie zachodnie i eksploracja świadomości. W filozofii zachodniej wielu myślicieli, od Platona po Junga, zastanawiało się nad możliwością nieśmiertelności i tego, że świadomość może istnieć poza ciałem fizycznym. Platon na przykład wierzył, że dusza ma nieśmiertelną naturę i że śmierć jest tylko wyzwoleniem z ciała. Carl Jung w swoich badaniach nad nieświadomością również rozważał istnienie czegoś poza życiem materialnym. Badania Schielera, wprowadzając perspektywę śledczą do tych idei, zapraszają zwolenników filozofii zachodniej do ponownego przyjrzenia się tym koncepcjom pod aktualnym i opartym na dowodach kątem. Pokazuje nam to, że pytania o życie po śmierci są ponadczasowe i że dążenie do zrozumienia naszej własnej istoty jest ciągłym wysiłkiem ludzkości. Most między nauką a duchowością.
Łącząc odkrycia Schielera z tradycjami duchowymi i świeckimi filozofiami, film poszerza swój zasięg i łączy osoby poszukujące odpowiedzi na temat życia po śmierci w różnych kulturach i wierzeniach. To integracyjne podejście przypomina publiczności, że pomimo różnic kulturowych i filozoficznych, dążenie do prawdy i sensu istnienia jest czymś, co nas łączy. Ten most między nauką a duchowością nie tylko wzbogaca treść filmu, ale także czyni go uniwersalnym, pokazując, że doświadczenia i odkrycia dotyczące życia poza śmiercią są bardziej punktem zjednoczenia niż podziału. Sceptycyzm i ograniczenia. Żadne badanie świata duchowego i przetrwania świadomości po śmierci nie byłoby kompletne bez omówienia sceptycyzmu, który je otacza. Od początku swoich badań WernerSchieler, podobnie jak wielu naukowców zainteresowanych duchowością, spotkał się z intensywną krytyką. Sceptycy i tradycyjni naukowcy kwestionowali ważność metod i wniosków Schielera, wskazując na brak namacalnych dowodów i nieodłączne wyzwania związane z badaniem czegoś tak nieuchwytnego jak duch. Tradycyjna nauka poszukuje mierzalnych i powtarzalnych dowodów, ale zjawiska duchowe wymykają się tym definicjom. Jednak głębia i autentyczność badań Schielera nadal przyciągają zainteresowanie, zwłaszcza wśród tych, którzy już mieli doświadczenia duchowe lub stracili bliskich i szukali odpowiedzi. Schieler udokumentował nie tylko teorię, ale także szczegółowe relacje o zjawiskach, takich jak doświadczenia z pogranicza śmierci i komunikacja z zaświatami, które chociaż nie mogą być potwierdzone w laboratorium, odzwierciedlają wzorce i podobieństwa, które, jak twierdził, są trudne do zignorowania. Mimo ograniczeń narzuconych przez metodologię naukową, Schieler kontynuował swoje otwarte i poświęcone poszukiwania, uznając, że pewne wymiary istnienia mogą nigdy nie zostać w pełni zrozumiane przez współczesną naukę. Wierzył, że nawet w obliczu krytyki nauka musi badać nieznane i pozostawać otwarta na to, co nie może być natychmiast wyjaśnione. Ta postawa, jednocześnie pokorna i odważna, zachęca publiczność do rozważenia, że być może nie wszystko, co istnieje, można zaobserwować i udowodnić tradycyjnymi metodami, a ludzkie doświadczenie ma niuanse i głębie, które warto zbadać. Podsumowując, stoimy przed wieczną tajemnicą życia i śmierci, która pozostaje mglista pomimo postępu technologicznego i naukowego. Badania Wernera Schielera zachęcają nas do refleksji, Jeśli naprawdę istnieje ciągłość po śmierci, jak to zmienia sposób, w jaki żyjemy dzisiaj? Czy eksploracja możliwości istnienia poza planem materialnym skłania nas do ponownej oceny naszych wyborów, relacji i samego dążenia do sensu? I pozostaje pytanie, jeśli naprawdę istnieje coś więcej, jak wybrałbyś teraz żyć? To jest rodzaj pytania, które skłania nas do spojrzenia w głąb siebie i które może otworzyć przestrzeń, aby publiczność dzieliła się swoimi przekonaniami, doświadczeniami i uczuciami. Ostateczna refleksja pozostawia potężne przesłanie i inspiruje widza, aby nie tylko obejrzał film, ale także go udostępnił, czyniąc go większą rozmową o tym, co oznacza żyć i przekraczać życie.